Przez lata rodzice cichego naukowca wierzyli, że ich syn kolekcjonuje ręcznie robione lalki. W rzeczywistości każda z nich była człowiekiem. drugiego listopada dwa tysiące jedenastego roku policjanci w Niżnym Nowogrodzie w Rosji weszli do niewielkiego mieszkania zajmowanego przez czterdziestopięcioletniego historyka i językoznawcę Anatolija Moskvina. Wizyta nie była efektem długiego śledztwa kryminalnego. Funkcjonariusze reagowali na rutynowe zgłoszenie dotyczące naruszeń spokoju na cmentarzach w regionie. To, co odkryli w środku, wkrótce miało stać się jedną z najbardziej niepokojących spraw we współczesnej historii rosyjskiej przestępczości. W ciasnym mieszkaniu śledczy zobaczyli dziesiątki postaci naturalnej wielkości siedzących na krzesłach, półkach i kanapach. Były ubrane, niektóre schludnie, inne warstwowo. Na pierwszy rzut oka przypominały duże, ręcznie wykonane lalki. Bliższe oględziny ujawniły jednak prawdę. Były to zakonserwowane ludzkie szczątki. Moskvin nie był postrzegany jako włóczęga ani odizolowany odludek. W lokalnej społeczności uchodził za szanowanego naukowca. Był absolwentem uniwersytetu, biegle władał trzynastoma językami i specjalizował się w badaniach cmentarnych oraz inskrypcjach nagrobnych. Znany był jako nekropolista, badacz dokumentujący nagrobki, tradycje pogrzebowe i opuszczone miejsca pochówku. Przez wiele lat odwiedzał setki cmentarzy w obwodzie niżnonowogrodzkim, często pieszo, prowadząc szczegółowe notatki. Dla współpracowników i znajomych jego działalność miała charakter akademicki i metodyczny. Publikował artykuły, pomagał w dokumentacji historycznej i uchodził za ekscentrycznego, lecz nieszkodliwego. Niewielu podejrzewało, że jego zainteresowanie cmentarzami wykracza daleko poza badania. Po dokładniejszym przeszukaniu mieszkania policja udokumentowała dwadzieścia sześć zakonserwowanych ciał. Większość należała do dziewczynek i młodych kobiet, od wczesnego dzieciństwa do około dwudziestego piątego roku życia. Każde było starannie ubrane. Niektóre miały skarpetki, rajstopy lub szaliki, inne owinięto w tkaniny. W kilku przypadkach wewnątrz umieszczono proste mechanizmy, które po dotknięciu wydawały dźwięki. Według śledczych Moskvin przez około dziesięć lat wydobywał ciała z lokalnych cmentarzy. Stosował metody konserwacji polegające na użyciu soli i suszenia, aby spowolnić rozkład. W jego posiadaniu znaleziono również mapy cmentarzy, fotografie miejsc pochówku oraz zdjęte tabliczki z nazwiskami. Wskazywało to, że liczba naruszonych grobów mogła być znacznie większa niż liczba szczątków odnalezionych w mieszkaniu. Szczególnie niepokojący był fakt, że Moskvin nie mieszkał sam. Dzielił mieszkanie ze swoimi starszymi rodzicami. Przesłuchani powiedzieli policji, że wierzyli, iż syn kolekcjonuje duże, ręcznie robione lalki. Twierdzili, że nie znali ich prawdziwej natury. Postacie były ubrane, siedziały nieruchomo i rzadko były tematem rozmów. Nic nie wskazywało jednoznacznie na to, czym naprawdę były.
Podczas przesłuchań Moskvin nie zaprzeczał swoim czynom. Mówił spokojnie i współpracował ze śledczymi. Jego wyjaśnienia wzbudziły jednak poważne obawy. Twierdził, że fascynacja zmarłymi zaczęła się w dzieciństwie. Według własnych słów czuł silną emocjonalną więź ze zmarłymi, szczególnie z młodymi osobami. Utrzymywał, że zmarli są samotni i opuszczeni. Opisywał swoje działania jako próbę opieki nad nimi. W później ujawnionych wypowiedziach sugerował, że wierzył w możliwość przyszłego przywrócenia ich przez naukę, a konserwowanie było sposobem na ich ochronę. Śledczy podkreślali, że były to elementy osobistego systemu przekonań, a nie próba prawnego usprawiedliwienia. Zgodnie z rosyjskim prawem Moskvin został oskarżony o znieważenie grobów i szczątków ludzkich, przestępstwa zagrożone karą pozbawienia wolności. Sprawa przybrała jednak inny obrót po badaniach psychiatrycznych. Lekarze zdiagnozowali u niego schizofrenię paranoidalną, uznając, że nie był w pełni świadomy natury i skutków swoich działań. W dwa tysiące dwunastym roku Sąd Rejonowy Leniński w Niżnym Nowogrodzie orzekł, że Moskvin nie jest zdolny do udziału w procesie. Odpowiedzialność karna została zniesiona, a zamiast kary więzienia zarządzono przymusowe leczenie psychiatryczne w zamkniętym ośrodku. Prokuratura nie złożyła apelacji. Orzeczenie wywołało szeroką debatę w Rosji i poza jej granicami. Wielu zastanawiało się, jak osoba o tak rozległym dorobku akademickim mogła przez lata dopuszczać się takich czynów bez wykrycia. Inni wskazywali na braki systemowe, słabe zabezpieczenia cmentarzy, brak reakcji na zgłoszenia o naruszeniach grobów oraz łatwość, z jaką Moskvin poruszał się między miejscami pochówku pod pozorem badań. Sprawa postawiła także niewygodne pytania o to, jak społeczeństwo postrzega inteligencję i wykształcenie. Znajomość języków, zainteresowania naukowe i uprzejmy sposób bycia chroniły Moskvina przed podejrzeniami. Dla wielu po prostu nie pasował do obrazu osoby zdolnej do takich działań. W latach po procesie Moskvin pozostawał pod nadzorem psychiatrycznym. Okresowo pojawiały się informacje o próbach uzyskania zwolnienia lub przeniesienia do mniej restrykcyjnych warunków. Za każdym razem lekarze uznawali, że dalsze leczenie jest konieczne. Według informacji z połowy lat dwa tysiące dwudziestych nadal przebywa w placówce psychiatrycznej. Dla rodzin osób, których groby zostały naruszone, rozstrzygnięcie nie przyniosło pełnego zamknięcia. Choć szczątki zwrócono i ponownie pochowano, skutki emocjonalne pozostały. Sprawa nie zakończyła się wyrokiem skazującym ani prostymi odpowiedziami. Przypadek Moskvina wymyka się typowym narracjom kryminalnym. Nie dotyczy zysku finansowego, osobistego konfliktu ani nagłej przemocy. Pokazuje, jak obsesja, nieleczona choroba psychiczna i instytucjonalne luki mogą przez lata współistnieć w ciszy, bez natychmiastowego wykrycia.